23 marca podpisano porozumienie dotyczące współpracy pomiędzy Małopolską Szkołą Gościnności w Myślenicach a Uniwersytetem Rolniczym w Krakowie. Technik żywienia i usług gastronomicznych o specjalności dietetyka i fitness to kierunek, który pojawi się w szkole prowadzonej przez Województwo Małopolskie.
Staramy się wspierać tego typu działania, które są z jednej strony innowacyjne, ale z drugiej strony też umożliwiają młodzieży, uczniom nabywania tej wiedzy praktycznej i tej wiedzy takiej merytorycznej, którą będą mogli wykorzystać, podejmując pracę zawodową. I myślę, że ten kierunek o specjalności dietetyka i fitness jest kierunkiem bardzo przyszłościowym i też uczniowie, którzy będą opuszczać mury naszej szkoły, nie będą mieli problemu ze znalezieniem zatrudnienia.
Uczniowie zrekrutowani do klasy objętej patronatem Wydziału Technologii Żywności Uniwersytetu Rolniczego będą mieć m.in. dostęp do laboratoriów i warsztatów prowadzonych przez jednostkę.
Nasza współpraca to oczywiście kroki, które dają możliwość uniwersytetowi pozyskania ewentualnych studentów. Nam natomiast, tak jak wspomniałem, daje gwarancję pełnego rozwoju młodzieży, lepszego zdania egzaminu, ale przede wszystkim zdobycia takiej wiedzy, umiejętności, które będą przydatne w ich życiu zawodowym czy życiu prywatnym.
Współpraca z wykładowcami Uniwersytetu Rolniczego pozwoli zapoznać się z ofertą studiów i nadać dalszy kierunek rozwoju absolwentom szkoły średniej.
Bardzo chętnie przyjmujemy absolwentów tego typu szkół, dajemy im możliwość uzupełnienia kształcenia, podnoszenia chociażby swoich kwalifikacji i w gruncie rzeczy staną się cząstką naszej społeczności akademickiej.
Będzie to autorski program przygotowany przez naszych pracowników i nasi pracownicy będą ten program realizowali. A więc jest to jakaś forma promocji, ale też forma popularyzacji nauki, zainteresowania młodzieży.
Dzięki tej specjalności, która zostanie utworzona w Małopolskiej Szkole Gościnności, będziemy kształcili kadry, które za kilka lat opuszczą mury szkoły i będą tak naprawdę służyły i pracowały na rzecz Małopolan.
Aneta Dynowska, Telewizja Małopolska.